Witajcie! W sześćdziesiąt sekund opowiem Wam o pompach dozujących Dosing Pump Pro od Reef Factory. Dosing Pump Pro to innowacyjne i najbardziej dopracowane pompy dozujące w akwarystyce morskiej. Pompy występują w dwóch wersjach: czterogłowicowej oraz jednogłowicowej. Co wyróżnia pompy Dosing Pump Pro? Cichy silnik krokowy. Mega precyzja, dokładność dozowania już od zero przecinek zero jeden mililitra. Praca w obydwu kierunkach z możliwością cofania płynu, przydatne przy podawaniu fitoplanktonu czy innych pokarmów. Możliwość ustawienia aż czterdziestu ośmiu dawek na dobę. Łatwa instalacja w szafce za pomocą szyny D I N. No i funkcja Smart, zarządzanie z dowolnego miejsca na ziemi. Automatyzacja dozowania na podstawie wyniku testów I C P, pomiarów z K H Keepera czy Smart Testera. Szybka zmiana dawek w aplikacji. Historia dozowań. Grupowanie pomp. Jeżeli cenisz sobie bezpieczeństwo i stabilność swojego akwarium oraz łatwość obsługi, wybierz Dosing Pump. Więcej informacji znajdziesz w opisie na stronie.